Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Kochane przedszkolaki, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan Kacy. Chodź przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Mm -hmm. Mm -hmm. Kochane przedszkolaki. Zaraz coś upichcimy. A co my to jeszcze mamy? Lala, lala. Hmm. Ach, ty, elfie łaką, cóż... O, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Kochane przedszkolaki. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? Napisali też, że podobno czasami za dużo brykacie. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Patrz, przyjaciele, jak to się robi. Trochę przyprawimy. Wy to lubią. Kto je pisze? A, kwiateczki, kwiateczki są no to jest A ja też, takie gwiazdeczki są najlepsze. Oto do piekarnika. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających Was bliskich. Poznajecie Pani z przedszkola oraz Panie z przedszkola. Och, jak oni Was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O, czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Kochane przedszkolaki, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą Zerknijmy, co my tu o Was mamy. Kochane przedszkolaki, podobno bardzo lubicie się wspólnie bawić. Chciałbym Was pochwalić za to, że sprzątacie zabawki. Wiem też, że lubicie bardzo jeść słodycze. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy. Na... O, a co to za dym, hmm. Czyżby to były moje pierniczki? Hmm. Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Nie Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej, zacznę rozłożyć prezenty. <grydy> tak. No dobrze, czas ruszać. O, oh, kochane elwy. Gotowi na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No, no dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant Kochane przedszkolaki Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko gdzie mam lecieć z prezentami Hmm, zaraz, zaraz O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała na przedą! Kochane przedszkolaki. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko? A chyba wszystko. Nie dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegosiła. O, a co to? Pasażer na kapę. A jest niepodatkowany. Aha, bez Świąt! Uh -oh. Is the season to be jolly?